Zdradzę Wam teraz jeden z sekretów, w zasadzie jeden z kluczy do udanego inwestowania. A w zasadzie nie ja, bo to jest w książce Inteligentny Inwestor. A Warren Buffett to jest wstęp do wydania czwartego. Słuchajcie, już na pierwszej stronie to jest napisane. Aby przez całe życie inwestować z sukcesami. Przez całe życie, to jest, należy to podkreślić, inwestować z sukcesami. Słuchajcie dalej. Nie potrzeba ogromnego IQ, nadzwyczajnego rozeznania w biznesie, ani trudno dostępnych informacji. To mówi guru, to mówi mistrz. Warren Buffett to mówi. Że nie potrzeba dużego, ogromnego IQ, czyli nie trzeba być super inteligentnym. Nie trzeba nadzwyczajnego rozeznania w rynku, czyli na rynkach finansowych nie musimy się super znać. No i też nie musimy mieć dostępu do jakichś tajnych informacji, czy jakichś, no nie wiem, ciężko dostępnych informacji. Tego nie potrzeba nam. Ale co nam jest potrzebne? Wystarczy stabilna struktura intelektualna, która umożliwia podejmowanie decyzji i broni się przed emocjami prowadzącymi do jej niszczenia. No to zdanie jest bardzo głębokie, to jest aż naszpikowane takimi ważnymi informacjami. Czyli ważna jest nasz umysł. Powinien być stabilny emocjonalnie, intelektualnie i emocjonalnie, czyli nie możemy ulegać emocjom. Nie możemy dać się ponieść. To jest już na pierwszej stronie wstępu. Także polecam tą książkę, jeżeli oczywiście nastawiacie się na długi termin inwestowania. No tak jak tutaj w tym w zasadzie, nie wiem, trzecim zdaniu. Aby przez całe życie inwestować sukcesami. To jest po prostu no grube. Naprawdę ta książka jest naszpikowana takimi zdaniami, że jak będę ją czytał trzeci raz, to naprawdę będzie znowu coś nowego, coś nowego. A oczywiście wszystkiego tutaj za pierwszym razem czy za drugim nie da się podkreślić, uchwycić i przeanalizować, bo ta książka ma, zaraz wam powiem ile, no ma, nie wiem, z 500 stron ponad pewnie, no i naprawdę to jest Biblia, no 500 stron ponad ma. I to jest, no tutaj są zawarte rzeczy ponadczasowe, uniwersalne. To będą inwestowanie wartość, czyli no to będzie aktualne za rok, za miesiąc, za rok, za 10 lat, za 20 lat. Także z całego serca naprawdę polecam Wam tą książkę, zapoznać się, obudować się w wiedzę, mieć ją pod ręką i zakreślać coś tam, jak będziecie, natraficie na jakieś zdanie, które będzie warte jakby zapamiętania, no ale ciężko jest zapamiętać, więc ja flamastrem sobie podkreślam i wtedy jak będę przeglądał, to będę sobie to od razu na przykład przypominał, nie?
Także to jest gruba książka. Gruba <laughs> nie tylko ze względu na powiedzmy objętość, ale na zawartość, na wiedzę, która tam jest zgromadzona. Także polecam, trzymajcie się, hej.